Hej, siemanko, z tej strony V C R, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj otworzymy kalendarz adwentowy z Pokemonów, ten aktualny za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, plus jeszcze otworzymy ten, który zacząłem otwierać z dwa tysiące dwudziestego drugiego na shortsach, ale postanowiłem, że wszystko sobie zrobię właśnie, że resztę tego kalendarza zrobię sobie na odcinku, żeby było ciekawiej. No i pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, polajkować ten filmik, a sponsorem dzisiejszego odcinka jest jak zawsze, jest jak zawsze nasz cudowny PokeShop. No i zapraszam widzowie do zakupów. Pamiętajcie, że z kodem V C R macie pięć procent rabatu na cały asortyment. A teraz przechodzimy do openingu. Ja w tym momencie otworzyłem sobie już dzień dwunasty. Mamy tutaj taką kartę. Te wszystkie karty właśnie, jeśli chodzi o, o kalendarz adwentowy, one mają tutaj tą śnieżkę. Żadne karty nie posiadają, tylko i wyłącznie, no, to znaczy najprawdopodobniej tylko te karty z kalendarza. Także ja sobie tą kartę właśnie odkładam na bok i w tym momencie zabieram się za dzień trzynasty. To jest kalendarz, y, adwentowy za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I w środku mamy booster. Jest to booster z Astral Radiance, więc w tym momencie sprawdzamy środek. Będziemy otwierać ten booster. Zobaczymy, co widzowie tutaj dostaniemy. I przekładamy raz, dwa, trzy, cztery. O, dobra. Zaczynamy od znacznika. Czekajcie, bo ja mam generalnie problem, ponieważ ten kalendarz jest bardzo duży, a ja muszę mieć jeszcze, ja muszę mieć jeszcze złapany podgląd właśnie na kamerę. Czy mi się wszystko po prostu nagrywa dobrze? Okej. Eevee, o kurde, Meloni! Co? Taki drop widzowie poleciał tutaj na samym początku? To jest właśnie nasza karta z tego Astral Radiance. Ej, generalnie jeśli chodzi o Astral Radiance, to jeśli chodzi o taki jeden z lepszych dropów, to miałem tylko i wyłącznie Meloni. Także mamy drugą kartę z tego właśnie kalendarza adwentowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ej, świetnie, kurde, powiem wam, że nieźle. Dobra, tylko jakby tutaj to zrobić? Ja w ogóle to tak, aha, przechodzę w tym momencie do dnia numer czternaście, do dnia czternastego i tutaj mamy booster. I generalnie te kalendarze mają takie bardzo dziwne boosterki. W środku mamy po trzy karty. Także uwaga, otwieramy. Ej, to w ogóle może być bardzo, ale to bardzo długi odcinek. Sprawdzamy, co jest w środku. Turtwig, tutaj mamy Bidoofa i na samym końcu, nie wiem, co to widzowie jest do końca. To jest, yy, albo czekajcie, to jest ogólnie, co to jest? Co to, moi drodzy widzowie, jest? Z, aha, Pokémon Center. To jest chyba, nie wiem, czy to jest do gry, kurde, jakieś? Okej, dobra, przechodzimy do dnia numer piętnastego. I zaraz będziemy sobie otwierać, e, właśnie za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I tutaj mamy kolejny ta-, taki sam booster, gdzie w środku są trzy karty. Nie wiem, czy coś tam można dostać. Nie mam bladego pojęcia. Togepi, Magnemite, tutaj chińsuański Sneasel i mamy ten plakacik taki.
I kolejny dzień i tutaj w środku mamy jakąś kartę i tutaj jest Lapras w wersji, mm, holo. Ogólnie te karty z kalendarza pokemonowego są strasznie wykrzywione. Spójrzcie tutaj, jak ta karta jest naprawdę mega krzywa. Ok, ja sobie tylko tutaj też ogarnę. W tym momencie mamy dzień siedemnasty i w środku, z tego co widzę, znajduje się booster. Booster z Chilling Reign. My dostaliśmy Melony z Astral Radiance, także drop, powiem Wam, że spoko. Jeszcze jeśli chodzi, jak sobie otwierałem, tak, tak jak widzieliście na, na shortsach, otwierałem sobie gdzieś tam też te boostery, to tak naprawdę nic tam nie poleciało. Teraz dopiero coś poleciało. Aha, i w środku za dwa tysiące dwudziesty drugi rok jest booster z Evolving Skies, więc myślę, że warto kupić. Inkay, Rockruff, Gastly, Ledyba, Malamar i Banette Non-Holo. Dzień osiemnasty i w, nie wiem, co jest w tym dniu osiemnastym. Jest, widzowie, moneta, ale poczekajcie, bo nie mogę się do tej monety dostać. Zaraz spróbuję ją tutaj ogarnąć. Od razu sobie jeszcze otworzę dzień dziewiętnasty. Mamy tutaj Fusion Strike. Fusion, ten mini booster. Sprawdźmy zawartość. Widzę fajnego Pokemona, którym jest Minun, Baltoy i tutaj Slugma, Slugma w wersji River. Dobra, udało mi się dostać do tej monety. Jest to druga moneta z kalendarza za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Nie wiem, gdzie mam, e, tamtą monetę, ale tak, proszę bardzo, to jest właśnie ta moneta. W tym momencie dzień numer, numer dwadzieścia i w środku mamy kolejną kartę i widzę, że ona jest mega zniszczona, ta karta. Ona ma strasznie, patrzcie tutaj, widzicie to? Ona krawędzie ma mega zniszczone. Abomasnow w wersji holo właśnie z tym znacznikiem śniegu. Od razu odrzucam na bok. Dzień dwudziesty pierwszy i mamy tutaj boosterek Brilliant Stars mini booster. To są mini boostery, ja to tak nazywam. Więc sprawdzamy zawartość. Ej, ciekawe czy, ciekawe, czy można coś wydropić z tych boosterów. Powątpiewam w to. Nosepass, Snorunt i tutaj mamy Shinxa w rewersie. Dzień dwudziesty. W ogóle ciekawe, co jest pod dniem dwudziestym czwartym. Dobra, dzień dwudziesty drugi i w środku mamy Pikachu! O kurde! W wersji holo. Pierwszy raz widzę tą kartę. Nie widziałem wcześniej tej karty. No to tutaj, widzowie, jest dobry drop. S W S H sto pięćdziesiąt trzy. Takie oznaczenie ma ta karta. Dzień dwudziesty trzeci i w środku mamy chyba najprawdopodobniej naklejki. Tak, mamy naklejki, proszę bardzo. Naklejeczki kolejne, ponieważ za dzień dziewiąty czy dziesiąty też tam były naklejki.
Mamy... O kurde! Widzowie, i tutaj jest karta i ona jest zapieczętowana. Ice Rider Calyrex V Max, jeśli to dobrze wymówiłem. Ona jest dobrze, widzowie, zapieczętowana i z tego co widzę także centering ma nie najgorszy. Także nie, nie wiem, czy ją wyciągać. A wyciągam w sumie, co będę, widzowie, trzymać. Zaraz sobie to wszystko poprzekładam do koszulek i zobaczmy, bo tutaj macie w sumie kodzik, to warto było to otworzyć. I tak ta karta się prezentuje. Kurde. Więc powiem wam, że jeśli chodzi o ten kalendarz, to opłaca się kupić. No tylko wiadomo, otwierać to, wiecie, każdy jeden dzień, yy, inny jeden ten numerek, żeby tego nie otwierać tak jak ja wszystko naraz, no bo to wtedy straci sens, ale że nagrywam odcinek, no to wiecie, jesteście w stanie zobaczyć, co jest tak naprawdę w środku tego kalendarza. Mamy booster z Brilliant Stars i w sumie bardzo dobrze, ponieważ te boostery są naprawdę w cenie. Magmar, Riolu tutaj leci, Barney, Staryu, jo! <laughs> Flareon! O kurde, no to widzowie, dostałem bardzo, ale to bardzo dobry drop. Dobra, jestem szczęśliwy, jeśli chodzi o kalendarz za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ponieważ tych kart było naprawdę sporo. Ja wam jeszcze pokażę, jakie karty miałem właśnie z tego. Delibird. A, to nie, to jest z poprzedniego odcinka. To jest też z po-, poprzedniego odcinka, to też jest z poprzedniego odcinka. A, Ice Cube V K. Aha, i jeszcze była jedna karta, po którą właśnie w tym momencie sięgam i to była karta za pierwszy dzień, Beartic. Tak, zobaczcie sobie, one są wszystkie z tym oznaczeniem. Więc w tym momencie karty lecą tak naprawdę do kolekcji. O, tutaj Pikachu. I my przechodzimy, za, my przechodzimy do openingu kalendarza za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli za ten aktualny. Także możecie sobie kupić na święta i sobie otwierać. Dobra, tak się prezentuje ten kalendarz i powiem wam, że w środku jest właśnie Glaceon V K. Także tutaj, yy, to znaczy to jest za pierwszy dzień, z tego co pamiętam. Dobra, ja spróbuję to otworzyć. Spróbuję to otworzyć tak, żeby tego nie rozwalić. Widzowie, tak się to prezentuje. W ogóle to jest bardzo, ale to bardzo ogromne. Nie no, chyba to roz-, chyba to rozwalę. Już nie jestem pewny. Dobra, udało się tutaj dostać do środka tego kalendarza. I jak to wygląda? Zobaczcie. Cyk, rozkładamy i w tym momencie mamy właśnie te wszystkie po kolei nasze dni. Także my od razu przechodzimy do dnia pierwszego. A w dniu pierwszym jest najprawdopodobniej właśnie Glaceon. Ej, on jest w sumie zafoliowany. Super. Ale ja... O kurde! Myślałem, że wygląda jak standardowy Glaceon, yy, z Crown Zenith. Yy, I ja sobie go od razu otwieram. Proszę. Ale ta karta jest pokrzywiona mega. Dobra. Glaceon V K w tym momencie leci, leci do kolekcji.
I co tak naprawdę w środku? Nie mam pojęcia. A, będą nowe boosterki. Właśnie z ery Scarlet and Violet. Więc spoko w sumie, wam powiem. Dobra, Makuhita nas wita na samym początku. Pincurchin, Deino, Magikarp, Sudowoodo, Grusza. O dobra, przeskoczyłem sobie. Great Ball, Pawmi, Sableye. No i to tyle, jeśli chodzi właśnie o dzień numer dwa. Dzień numer trzeci i co w środku mamy? Ciekawe, czy też będą te mini boosterki. Ej, czekajcie, bo ja mam teraz problem. Aha, tutaj jest breloczek. Tutaj jest, widzowie, breloczek, ale on strasznie się nam tutaj wbił. Jest Gleison z Pikachu. Gleison z Pikachu. W ogóle dzisiaj wam powiem, yy, który lepszy jak dla mnie kalendarz, no bo kurde, no jeśli chodzi o dropy, no to dwa tysiące dwudziesty drugi kalendarz mega spoko. Ej, czekajcie, czy tutaj oni zrobili teraz tak, że rzeczywiście wszystkie promki są zafoliowane i dobrze, bo one jednak się niszczyły. Stantler w wersji holo. Ja od razu sobie wszystko otwieram. Wiadomo, gdybym zostawił w tej folii, to karty miałyby większą wartość, ale ja generalnie otwieram, ja sobie to później przekładam do koszulek. No i one też właśnie mają to oznaczenie śniegu. Ej, piękne, piękny jest te holo, naprawdę super, śliczne. Okej, dzień piąty. I dzień piąty, znowu kolejny booster. Dobra. E, a, są jeszcze stare boostery, e, z ery Sword and Shield. I jest tutaj booster z Fusion Strike. No i ciekawe, czy poleci coś. Ciekawe, czy coś poleci. Kodzik? O kurde, dobra, źle wam pokazałem. Ale mówi się trudno. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy i w tym momencie leci. Ej, ale ta energia jest strasznie ciemna. Kurde, to jest chyba jakiś zepsuty booster. Sydney, Snom, Snorlax, Trubbish, Totodile, Azumarill i na samym końcu mamy Gorebyss w non-holo. Okej. Dzień szósty. To w ogóle będzie mega długi odcinek. A są te mini boosterki. O kurde! O, Spaldea! Jakie one są śliczne. Jakie one są, widzowie, mega śliczne. Dobra, czy ja tam się mogę dostać? Marill, Wingull i mamy Fuecoco w rewersie. O yeah. A dobra, a co tutaj jest? Co tutaj jest? Nie wiem, to jest jakieś zaproszenie w ogóle Pokémon T V. Aha, Card Decks. Nie wiem, o co chodzi, możecie mi widzowie wytłumaczyć w komentarzach. A my lecimy za dniem do dnia siódmego. I mamy też tutaj booster z Scarlet and Violet. Takie mini boostery, nie? One są super. Jakby otworzyć ten kalendarz i pochować te mini boostery i później je po prostu sprzedawać. Houndour i Magikarp w rewersie. Magikarp w rewersie.
Dzień ósmy. Dzień ósmy i mamy tutaj z tego, widzowie, co ja widzę, mamy kartę. Okej. Glastrier w holo. Od razu, od, od razu otwieramy, od razu otwieramy. A, to jest w ogóle inaczej, wydaje mi się, że to jest inaczej zafoliowane niż na przykład promki z E T B K. Takie, takie widzowie odnoszę wrażenie, że to jest całkowicie inna folia, jest bardziej taka, jest bardziej cienka. Glastrier, tak? Kolejne i numer dziewiąty. I w numerze dziewiątym mamy, proszę Państwa, booster z Scarlet and Violet. Jak ja dawno tego nie otwierałem. Scarlet and Violet. Ale ten booster się szybko otworzył. Ok, sprawdzamy. Grimer, Cacnea, Toxtricity, Heracross, Drowzee i no oczywiście standardowo bez dropu. Zobaczcie sobie, ten stary kalendarz za dwa tysiące dwudziesty drugi rok nam oddał. O, mamy tutaj monetę. Szczerze, nie wiem, co to jest za Pokemon. Możecie mi napisać w komentarzu, byłbym wam mega wdzięczny. Kolejna moneta, a tutaj mamy za dzień jedenasty. Za dzień jedenasty mamy naklejki. Mamy kolejne naklejki. O, jaki Pikachu słodki mega. Kurde. No tutaj widzowie spoko. Kolejne naklejki. Może kiedyś po prostu wspierającym rozdam te naklejki, bo ja to tak no zbytnio fanem naklejek nie jestem. I mamy dzień, dzień dwunasty. Dzień dwunasty jest to Pikachu w wersji holo z Raichu, tak? O kurde, dobra. Także znowu rozpieczętować to bardzo ładnie i później sobie to poprzekładam wszystko do koszulek moich. I sprawdzamy. Pikachu, Pikachu, Pikachu. O, tą kartę też pierwszy raz widzę. Dzień trzynasty. A w dniu trzynastym mamy booster z Fusion Strike. Ej, to jest drugi booster z Fusion Strike właśnie w tym kalendarzu, także powiem wam, że spoko, jeśli chodzi o boosterki. Morpeko. Morpeko. Dobra. Ale kurde, czemu to tak zostało przełożone dziwnie, no? Dobra. I tutaj w środku jest na pewno jakiś drop. Ej, kurde, albo te energie są jakieś mega ciemne, albo mi się po prostu wydaje. Morpeko i... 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 Rotom i... i... A, bez dropu, bez dropu w tych boosterach właśnie za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tutaj mamy mini boosterek. Mini boosterek z Paldei.
Otwieramy, sprawdzamy, co jest w środku. A mamy w środku, uwaga, oj, przepraszam. A mamy w środku Fuecoco po raz kolejny. Chociaż tutaj mamy Charaktet. Nie, Charcatet. Nie wiem, jak, jak się wymawia do końca nazwy tego Pokemona. Ale ten jest właśnie w wersji reverse. O, kolejny mini booster? Serio? Jeden za drugim? I to jest mini booster z Fusion Strike. Fusion Strike. Dobra. I Falinks mamy w reversie. Także widzowie, dropy są w mini boosterach. E, ale dropy są tylko i wyłącznie chyba jako reverse, nie? O! Kolejna promka. Kolejna promka w wersji holo. Od razu to... No proszę cię, chcę to otworzyć. No halo. Się coraz gorzej to otwiera. Dobra, jednak musiałem użyć nożyczek. O, proszę bardzo. Cyk. Dzień siedemnasty. Powoli zbliżamy się do dnia dwudziestego piątego. I mamy kolejny mini booster. Ciekawe, czy z Paldei. Scarlet and Violet. Dobra, tutaj też mogę, mogę się założyć, że tutaj też poleci Fuecoco. Fuecoco? Nie. Shuppet. Ej, pierwszy raz, pierwszy raz chyba widzę tego Shuppeta. Lol. Dobra. Cyk, cyk. Dzień osiemnasty. I mamy tutaj monetę. O, wiecie co wam powiem? Że te monety też polecą do wspierających chyba. Zobaczymy w sumie, jak to będzie. Także warto jest widzowie wspierać. Yy, Vulpix. Vulpix tutaj jest. Ej, kurde, ale w ogóle w kamerze teraz to zauważyłem. Jak to się pięknie mieni. Dobra, dzień dziewiętnasty. Zaraz nam wyskoczy jakaś bardzo potężna promka. Tylko nie pamiętam w którym dniu. Dobra. Fusion Strike. Fusion Strike, Fusion Strike. Ciekawe jaki reverse tym, tym razem dostaniemy. Baltoy i mamy Togedemaru w reversie. Dzień dwudziesty. Dzień dwudziesty. Mamy tutaj promkę i ta promka będzie jakaś... Czekajcie. Tą promkę zostawię na sam koniec, bo to może być dobra promka. Ja w sumie nie wiem, jakie tam są promki. Także to będzie jako niespodzianka na sam koniec. Kolejny mini booster z Paldei. Kolejny mini booster z Paldei. Dobra, jak powiem wam tak. Jak nie poleci żaden drop, to uważam, że za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, e, kalendarz Pokemonowo-adwentowy jest better. Mamy tutaj kolejną promkę, ale też jej nie pokażę. Te promki sobie na sam koniec sprawdzimy. Dzień dwudziesty trzeci mamy naklejki. Kolejne. Kolejne naklejki. Dostaliśmy tutaj Happy Holidays. I tutaj mamy Pikachu z Glaceonem. O kurde, dobra, powiem wam, że ładnie to wygląda.
Dzień dwudziesty czwarty. Mamy kolejną, kolejną promkę. Kolejną promkę, któr-, której też wam... Ej, to jest w ogóle gruba promka, bo ona jest z kodem, tak? Czyli zaraz sobie będziemy sprawdzać te promki na sam koniec. I dzień dwudziesty piąty mamy booster. Mamy booster z Paldea Evolved. Dobra, wszystkie sobie promki zostawiam na sam koniec. Teraz sobie otworzymy właśnie ten booster z Paldei. Powiem wam, że jeśli chodzi o kalendarz, spoko, nie ma źle. Fajne dropy poleciały. Slowpoke, Litleo, Rograf. Dobra, tutaj będzie drop. Jakby tutaj wiem, że będzie drop. Uwaga, uwaga. Tauros i chyba to tyle? Tak. Nie, nie ma dropu. <gasps> O kurde. Dobra. I mamy promki teraz. Tutaj. Snom, okej. Snom. To sobie później wyciągnę. Kolejny to jest Vulpix, alolański Vulpix. O kurde, tego to się nie spodziewałem, że tu będzie. I teraz powinna być ta sztos promka. <gasps> Wow! Glaison V Max. O kurde. No to tutaj widzowie grubo poleciało. Ale dostałem dwie dobre promki dzisiaj. Dobra, od razu sobie otwieram. Ja pierdzielę, no Glaisona dostać takiego pięknego. No ekstra, ekstra. Aż muszę później sprawdzić, czy jeszcze był kalendarz właśnie za rok dwa tysiące. A, musiałem to otworzyć, żeby, żeby wam kodzik wręczyć. A, e, właśnie ciekawe, czy jest za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo nie wiem, widzowie, ja generalnie tak pierwszy raz otwieram właśnie taki kalendarz pokemonowo-adwentowy. Glaison V Max, no to jest, to jest chyba, to jest chyba moja na-, najlepsza karta póki co. To znaczy, jeśli chodzi o właśnie o, o Arcik. No mega, mega ten Glaison, piękny jest. Dobra, widzowie, to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z kalendarzy adwentowych. Także ja Was zapraszam na PokeShop. Takie właśnie kalendarze możecie sobie jeszcze kupić z kodem V C R. Macie pięć procent rabatu na cały asortyment. Ja dziękuję oczywiście PokeShop za to, że mogłem nagrać taki odcinek właśnie z tych kalendarzy. To tyle jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!